Witam Cię serdecznie we wtorek, siódmego października, tekstami biblijnymi przeznaczonymi na ten dzień. Pierwszy fragment wyjęty jest z Księgi Hioba. Panie, wiem, że Ty możesz wszystko i że żaden Twój zamysł nie jest dla Ciebie niewykonalny. Drugi wiersz czytam z Ewangelii Łukasza. U Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa. Niesamowite teksty na rozpoczęcie nowego dnia. Pan Bóg może wszystko. Dobrze jest znać i ufać Bogu, który może wszystko. Tylko że często nasze wyobrażenie o Bożej wszechmocy jest dziwnie ludzkie. Gdzieś w głębi serca chcielibyśmy, żeby ta wszechmoc działała po naszej myśli. Żeby Bóg zadziałał jak złota rybka, jak dżin z lampy. Naprawił sytuację, uzdrowił relacje, wypełnił nasze plany. A kiedy tego nie robi, możemy czuć się w jakiś sposób zagubieni. Ale może właśnie wtedy warto zadać sobie pytanie, czy Boża wszechmoc polega właśnie na tym, że On spełnia nasze życzenia, czy raczej na tym, że realizuje swoją wolę, często przez ludzi takich jak ja czy ty. Nie zrozum mnie źle, jestem przekonany, że Pan Bóg pragnie odpowiadać na nasze modlitwy i czasem robi to dokładnie według tego, o co prosimy. Ale tu chodzi po prostu o jakby inną perspektywę. Zdumiewające jest to, że Bóg, który może wszystko uczynić sam, postanawia działać przez człowieka. Przez kogoś, kto wątpi, kto czuje się niewystarczający, kto się boi. To właśnie jest cud. Czasem bardziej spektakularna jest zmiana serca, przebaczenie, pojednanie, odbudowana relacja, nawrócenie do Pana Jezusa niż góry przesuwane mocą słów, czy też chodzenie po wodzie. Nie tyle spełnione marzenia, ile spełniona Boża wola w życiu zwykłych ludzi. Dziś przywołane jest słowo anioła, który rozmawia z Marią. Anioł mówi: u Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa. I jak odpowiada na to młoda dziewczyna z Nazaretu? Oto ja, służebnica pańska. To jest cud zaufania, poddania się Bogu. Serce, które ufa i mówi tak.
Może więc największym dowodem Bożej wszechmocy nie jest to, że potrafi zmienić okoliczności, ale że potrafi przemienić nas, ludzi kruchych, upartych, zranionych i uczynić nas narzędziem swojej woli. To naprawdę jest coś niemożliwego. Taki motyw stale ukazuje się też w Biblii, od Księgi Rodzaju po Nowy Testament. Mojżesz? Człowiek, który uważał, że nie potrafi, nie umie. Gedeon, który uważał się za y, najmniejszego w rodzie i najmłodszego w domu, a jednak Bóg mówi: Pan jest z tobą, mężu waleczny. I przez garstkę ludzi zwycięża całą armię Midianitów. Dawid, pasterz z procą, który pokazuje całemu Izraelowi, że Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych. Eliasz, Estera, apostołowie. Bóg nie tylko czyni cuda dla nas, ale czyni cuda przez nas. Niech więc dzisiaj, gdy będziesz myśleć o Bożej wszechmocy, niech to nie będzie myśl o Bogu, który jak złota rybka ma coś dla ciebie zrobić. Pomyśl o tym, co możesz razem z Bogiem zrobić, razem z Nim zmienić, razem z Nim zbudować, zaplanować. Jeśli On może użyć mnie i ciebie do swojej sprawy, to już samo to jest największym cudem i świadectwem Jego wszechmocy. Dobrego dnia. Pozdrawiam serdecznie z Żor.